Szykowni bracia, jeszcze szykowniejsze siostry. Zeszli my się, coby pożegnać nasze roztomiłe basy. Módlmy się. Chwała Bogu, że my przeżyli czas kolędowania. Po suchu to śpiewać, ni winszować nie idzie. Dobrzy chrześcijanie deski radzi poczęstują, a potem się kończy roztomaicie. Amen.
Hej, basy grały, ale już przestały. Hej, basy grały, ale już przestały. Był zaś i w Mostach bal gorolski, że zeżraliśmy wszystkie stryki i wyrzoski. Miodlom i piwem poprawili, jeden drugiego ku chałupie kludzili. Hej, basy grały, ale już przestały.
Już nie będę, Natalka, przepraszam.
Hej, basy grały, ale już przestały. Hej, basy grały, ale już przestały.
Formalny jestem.
Słyszałem, że wedle Rudnika marnie skończyła muzyka. Chłop pytał dziołchę do tańca, jej synek urwał mu wajca.
Jajca mu urwał.
Hej, basy grały, ale już przestały. Módlmy się. Kończy się nam mięsopust twój kończy, wszystkim nam je ganz luto. Ale jak człowiek ziści, kiedy ty zabawy czasem przysporzą marasu, to się mi zdo, że czasem taka pauza stoi za to.
Kolega z taką
Amen.
My tu jesteśmy, proszę pana.
Módlmy się.
Fajną mamy ty cieszyńską macierz i furt coś i fajnego organizują. Ale przydadzą się im dalsi do pomocy.
Daj Boże!
Jakby ktoś ich chciał dołączyć ku kołu numer sześć, to go Łucja rada zarejestruje. I może postawię jeszcze ku temu piwo.
A idziecie po różyczku. Luneczkowie, toż to żałoba! Jako bez muzyki będziemy żyć?
Módlmy się. Pamiętajmy na tych wszystkich, co z nami jeszcze niedawno basy grzebali. Na tatka i na ciotkę Ulę, kiedy się ku niebu fest spiechało. Niech se tam z Ponbuczkiem używają, ale tak z umiarem, aż nam też coś i z tego niebieskiego dostatku zbydzie. Amen. Hej, basy grały, ale już przestały.
I tu nasze basy spoczną na kolejnych czterysta dni w ziemi. A was, drodzy zebrani goście, zapraszam na postny dwór. Farorz ze mnie żaden, ale tak jak słyszę, że od tego sprawnego farorza mam pozwolenie, co by sobie jeszcze kapeczkę pojeść na koniec tego postu, to by uczcić pamięć naszych roztąpiłych basów i się zaprawić na tych dalszych czterysta dni, jak będziemy przeżywać już w żałobie.
Brawo!
Teraz zapraszamy na postny jam session.
Jako Tomek prawi, jako Tomek prawi, ja tak nic nie powiedział.
Do czwartej rano.